Siemano. Z tej strony energetyczny posting. Jak widać, nie jestem za bardzo energetyczny.
Dzień dobry.
Mam nadzieję, że po tym trunku się to zmieni.
Właśnie.
Veroni Active Natural Energy. Ła- ładna puszka taka.
Tu
Tu ma takie czarne, tu taki kolor taki... Taki jak tektura, nie? A tu taki zielony, taki ładny, błyszczący, taki ciemny.
Tak. Ej, w ogóle ten, bo my powiedzieliśmy, że będziemy w, w pierwszym testować dwa A, testowaliśmy jeden i teraz testujemy ten.
Zamknij się. Nikt się nie dowie.
No dobra.
Pachnie. Nie czuję praktycznie zapachu. Kolor no taki energetykowy. Smak.
Dzień dobry. A ocena?
Spróbuj. I spróbuj ty wystawić ocenę.
Dobra. Pachnie, ma zapach.
No te, ale taki...
Taki oryginalny. Powiedziałbym, że coś a la Monster, tylko że słodszy. Ten, ten basicowy Monster. Dobra.
Nie taki nijaki.
Czekaj. Hmm. Y, smakuje jak herbata
Z, z kofeiną.
z kofeiną.
Taka herbata kawa.
Guara, guaran, guarnana to nie jest jakaś herbata czasem?
Guarana. Nie wiem, możliwe.
No. Bo smakuje jak taka trochę gazowana herbata.
Smakuje jak... Spierdalaj.
Kurwa, menele jebani.
Mamy to na kamerze.
Mamy to na kamerze, rejestrację zapisaliśmy już. Smakuje jak taka gazowana herbata w sumie.
Źle smakuje moim zdaniem.
Źle smakuje. Myślę dwa na dziesięć, trzy.
dwa na dziesięć.
Nie, dobra, dwa.
Dwa.
Y, ogólnie to jest tak, że jak jest pięć na dziesięć, to jest basic taki, że taki zwykły, energetyczny, tak.
Taki, tak do wypicia, taki nie jakiś specjalny.
Że ani nie fajny, ani nie chujowy.
A ten jest... A to mówiliśmy już.
A ten? Kurwa, ten?
Sprawdźcie inne nasze recenzje.
Tak. Siema.
Cześć.